Piękna rzecz, narodziny.
A piękna? Piękna, a jeszcze piękniejsza, proszę księdza, jest śmierć.
Śmierć? A, no, jeśli wziąć pod uwagę życie pozagrobowe, to
A no wręcz przeciwnie, jeśli wziąć pod uwagę jego brak, to jasno widać przewagę śmierci nad narodzinami.
jaką przewagę?
A taką, proszę księdza, że po narodzinach trzeba się jeszcze męczyć całe życie, a po śmierci już nic nie trzeba.
No, to już jest kwestia wiary.
No ale zgodzi się ksiądz chyba, że ważniejsze są święta wielkanocne niż Boże Narodzenie.
Doktrynalnie rzecz biorąc...
Czyli, że nawet w kościele ważniejsze jest święto śmierci niż święto narodzin.
Nie, no tak nie można powiedzieć. W końcu Wielkanoc to też święto narodzin, tylko narodzin do życia wiecznego.
A to już, proszę księdza, jest kwestia wiary.
<laughs>